Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Druga niedziela Wielkiego Postu. Niedawno się spotykaliśmy na Franciszkańskiej 3 i tak szybko czas płynie i jesteśmy po raz kolejny. I dzisiejsze rozważanie. Dzisiaj Jezus wyprowadza nas na górę Tabor, na górę Przemienienia. Zobaczcie, że bardzo często jesteśmy podobni do uczniów z dzisiejszej Ewangelii. Rozbijamy namiot tam, gdzie jest dobrze. Tam, gdzie jest Jezus, Bóg, nie idźmy dalej. Zatrzymajmy się tam, gdzie Jezus nas zaprowadza. Zatrzymajmy się na górze, na górze Przemienienia. I zobaczcie, co w dzisiejszej Ewangelii robi Jezus. Schodzi z góry i idzie do Jerozolimy. Idzie spełnić to, co jest Jego misją. Wielki Post to jest czas, kiedy przygotowujemy się do świąt wielkanocnych, do przeżywania męki Pana Jezusa, śmierci Pana Jezusa, a później Jego chwalebnego zmartwychwstania. Trudno, zobaczcie, nam zostawić dobro naszego życia, trudno nam zostawić zadowolenie, jakie dają grzechy, które my popełniamy. Ciężko jest ruszyć za głosem Pana Boga. A On dzisiaj mówi, sam Bóg mówi, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, Jego słuchajcie. Tak trudno nam jest powstać, zerwać z grzechem, szczególnie tym, który powtarza się przy każdej spowiedzi. Niełatwo jest nam pokonać uzależnienia, zniewolenia, czy nawet stanąć do tej walki o dobro w naszym życiu. O to, aby coś zmienić, aby coś przemienić. Dzisiaj Jezus umacnia wiarę swoich uczniów. Umacnia swoich uczniów na godzinę swojej śmierci. I wobec dwóch świadków Starego Przymierza ukazuje się Jezus jako Bóg. I On pragnie, abyśmy dzisiaj stanęli wśród Jego uczniów i uznali w Nim umiłowanego Syna Bożego. Uznali w Nim Jezusa. Jezus chce, abyśmy poszli za Nim, abyśmy byli posłuszni Jego Słowu tak jak na wzór Abrahama. Abraham również dzisiaj towarzyszy nam w czytaniach. Abyśmy tak jak On stali się dziedzicami obietnicy. Obietnicy życia z Bogiem w Jego Królestwie. I pytanie na koniec, kochani. Czy stać nas, abyśmy wyruszyli na górę naszych prób, na górę naszych przemienień, na nasze Golgoty? Czy chcę, aby moje życie coraz bardziej przemieniało się według nauki Chrystusa?
Czy chcę, aby w tym Wielkim Poście dokonało się moje nawrócenie? Co już zrobiłem w Wielkim Poście? Co zrobiłeś, bracie i siostro? Jak wygląda twoja relacja z Jezusem w Wielkim Poście? A byłeś na drodze krzyżowej? Gorzkie żale? Rekolekcje? Nie zmarnuj tego czasu. Ten czas jest dla ciebie. Wejdź razem z Jezusem na górę przemienienia i przemień swoje życie. Pozdrawiam serdecznie.